Będzie trzeba to wszystko poszpachlować, najlepiej jakimś regipsem. Ten kabel to chyba tak musi tu wisieć. Roboty to tutaj będzie. Dobra, jedziemy po rzeczy. Kto panu tak spierdolił? Tutaj to co innego. To od razu widać inną rękę fachowca. Że się człowiek zna na rzeczy, że umie, że potrafi. <laughs> Nie mam drabiny, więc musiałem użyczyć krzesła prezesa. I zauważyłem, że mamy problem, bo tu jakieś kurwa sztory są. O. Już czuję, że z tym sufitem to kurwa będzie. O. Pół godziny, tak. Pół godziny będzie zrobione. No na pewno, ale będzie zrobione pół godziny. O, ten różek to jest. O. Cynę jest. No, jeszcze tutaj podrównamy. To już wcześniej było robione, to już trochę podrównałem, ale jeszcze maszynka to nie chodzi. No i tak, sobie pomyślałem, że zanim zacznę tutaj działać, <clears throat> to jednak zadruntujemy tutaj. Fox Grunt. Hitre jakieś to musi być. Zobaczymy. Kurwa, mogłem wiaderko trochę wypłukać. Chuj, tam i tak się naniesie. Pewnie, że tam, kurwa, naniesie. To jest jakoś tam do powierzchni coś tam, coś tam. Tym to trochę słabo. Trzeba wziąć jakiś, zrobić specjalistyczny sprzęt. Weźmiemy szczotę. O, cyk, i już jest. Po robocie. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. O, co nie będzie działać? O, jakby stąd było. <laughs> Dobra. A zobaczymy. O kurwa. Wszystko leci.
No patrzcie. Cyk. <laughs> A teraz oczekiwanie, aż spłynie. Zazwyczaj to trochę trwa. W międzyczasie mogę wam powiedzieć, że już większość jest zrobiona. Robię to wałkiem, bo nie mam pędzla. Powiem tak. Tutaj trzeba dać masę. No tutaj w sumie niekoniecznie. I tutaj. To ile tej masy? Garstkę. I nie bardzo wiem, co mam zrobić. No szkoda, no. Tutaj co? Cały ten wór wrzucić, nie? Chociaż, czekaj. Weźmiemy wodę. O! Mam chytry plan. Czek, czek. Tyle. O. No i tak, o kurwa, weźmiemy. Kurde, najwyżej rozpierdolić to. Żeby mnie nie wciągnęło. Poszły konie po betonie. Już widzę, że trochę odjebałem z tą zaprawą, ale... Kurwa. Dobrze, że się nic nie ciągnie. To chyba paluszkami trzeba robić.
O, no dzisiaj to wygląda to tak. Nie powiem, trochę szpachli jest, ale <laughs> nie jest nieźle. Narzędzia już się moczą na jutro, bo nie ma bieżącej wody. Tutaj to większą dziurę też załatałem. Tutaj ten klif też. Jutro się elegancko przetrze. O, to tą zajebistą maszynką. Także dzięki za oglądanie. Fajnie, że byliście dzisiaj ze mną.